Cześć, jestem Łukasz. Miałem możliwość wzięcia udziału w szkoleniu u Idy. Nie mam przygotowanej rozmowy, więc powiem to dokładnie tak, jak wydobywa się to bezpośrednio z mojej czakry. Szkolenie to pomogło mi przede wszystkim zrozumieć bardziej samego siebie. Na pewno pomoże mi też zrozumieć bardziej moich bliskich, moich współpracowników, moich klientów. Pomoże mi na pewno też rozwiązać wiele spraw, które do tej pory sprawiały mi problem. Więc dostaliśmy całkiem pokaźną dawkę informacji, ćwiczeń, zaleceń, które systematycznie utrwalane i powtarzane naprawdę mogą nam się bardzo w życiu przydać. Także za to jestem bardzo wdzięczny. A sama Ida, no, niezwykle charyzmatyczna osoba, może nie tak znana w kręgach coachingu, jak znani wszędzie coachowie o nieskalanej opinii, ale na pewno jest to osoba, która bardzo dużo ma ogromną wiedzę, ma ogromne doświadczenie, potrafiła połączyć to wszystko w jedną całość i my w tą wiedzę w pigułce mogliśmy otrzymać. Dlatego z całym sercem mogę Idę polecić i zachęcam wszystkich do skorzystania z jej szkoleń. Dziękuję.